Trzecie miejsce. Aż mi się ręce. Trzecie miejsce w kategorii do 5 lat w konkursie recytatorskim Lokomotywa Stacja Northampton otrzymuje Hania Leszczyńska.
Skarżypyta. Piotruś nie był dzisiaj w szkole. Antek zrobił dziurę w stole. Wanda obrus poplamiła. Zosia szyi nie umyła. Jurek zgubił klucz, a Wacek zjadł ze stołu cały placek. Któż się ciebie o to pyta? Nikt, ja jestem Skarżypyta.
Drugie miejsce w kategorii do lat 5 w konkursie recytatorskim Lokomotywa Stacja Northampton otrzymuje Nadia Anna Zel.
Brawa! Wielkie brawa! Dzień dobry. Nazywam się Nadia Anna Gzyl. Powiem wiersz Doroty Gellner pod tytułem Jeśli będę chciała. Jeśli będę chciała, będę wszystko miała. Piękną suknię całą złotą. 10 psów i 10 kotów i służących 5000. Tylko muszę klasnąć w ręce. Jeśli będę chciała, będę wszystko miała. Długie włosy długie i zielone, w każdym bucie polny dzwonek. W uszach fiołki albo bratki i sny będę miała z kwiatki. Będę miała to, co zechcę, tylko klasnąć mi się nie chce.
Moi szanowni Państwo, pierwsze miejsce w kategorii do lat 5 w konkursie recytatorskim Lokomotywa Stacja Northampton otrzymuje Zosia. Zosia Zawadzka.
Brawo, Zosieńka, zapraszamy.
Na straganie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze, pan tak więdnie, panie koprze. Coś się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku. Rzeczy na to karalepka, spójrz na rzepę, ta jest krzepka. Gloch po brzuchu rzepę klepie, jak tam rzepo, coraz lepiej. Dzięki, dzięki, panie Glochu, jakoś żyje się po trochu, lecz pietruszka z tą jest gorzej. Blada, chuda, spać nie może. A to felel, westchnął selel. Bulak stronie, cebulia, cebula doń czuli. Mój bulaku, mój czerwony, czyżby nie chciał takiej żony? Bulak tylko nos zatyka, niech to pani prędzej zmyka. Ja chcę żonę mieć bulaczą, bo przy pani wszyscy płaczą. A to felel westchnął selel. Na nas słychać głos fasoli, gdzie się pani tu glamoli? Nie bądź dla mnie taka wielka, odpowiada jej Brukselka. Widzieliście, jaka klewka? Zaperzyła się marchewka. Niech rozsądzi nas kapusta, co? Kapusta, głowa pusta, a kapusta rzecze smutnie. Moi drodzy, po co kłótnie? Po co wasze swary głupie? Wnet i tak zginiemy w zupie. A to felel, westchnął selel.